Witajcie, wędrowcy. Dziś zapraszam Was do przyjrzenia się drugiej pełni w tym miesiącu. To zjawisko nosi nazwę Niebieskiego Księżyca i ma miejsce średnio co 2,5 roku. Wynika to z różnicy między ilością dni w miesiącu, których liczba to 30-31, a uśrednionym cyklem pełni, który wynosi 29,5 dnia. Tak naprawdę nie znalazłam genezy tej nazwy. Bynajmniej tarcza księżyca nie robi się niebieska. Sam fakt, że wydarza się tak rzadko, przyczynił się do powstania w języku angielskim powiedzenia raz na niebieski księżyc. Ale jeśli wiesz, skąd wzięła się nazwa niebieskiego księżyca, to proszę podziel się w komentarzu. Pod koniec filmu czeka na Was przesłanie z kart wyroczni. Na pełnię w rybach wybrałam talię Podróż Miłości, Święta Geometria Relacji oraz Lekcje Wędrówki Dusz. Unikalność tej pełni wzmocni fakt, że mamy kolejny superksiężyc, a pełnia odbywa się w wodnym znaku ryb. Wrażliwość i emocjonalność zostanie podkręcona na maksa. Dlatego przyda się zdroworozsądkowe podejście i nieuleganie czarnym scenariuszom. Zwłaszcza, że do rozgrywki między światłami dołączył Saturn, biorąc w swe żylaste ramiona Księżyc i stając naprzeciw Słońca. Jak najlepiej wykorzystać ten szczególny czas? Proponuję nam refleksję i wgląd w siebie, otwarcie się na doświadczanie i zrozumienie, które może wnieść tak potrzebną głębię, a jednocześnie doda lekkości naszemu życiu. Gdyby w jednym zdaniu ująć polaryzację osi ryb i panny, to duchowość, marzenia i wewnętrzna tęsknota konfrontowana jest z rutyną dnia codziennego, szarą rzeczywistością. Kluczowe pytanie to, czym karmimy się emocjonalnie, mentalnie, duchowo i fizycznie, czyli w jaki sposób opiekujemy się samym sobą na co dzień, rutynowo i automatycznie. Naszym zadaniem podczas pełni jest znalezienie tego, co powinniśmy uzdrowić i uwolnić w tym procesie. Z tą świadomością wolę postrzegać koniunkcję Księżyca z Saturnem jako spotkanie z wewnętrznym mędrcem i z pokorą i spokojem szukać odpowiedzi na pytania, które mogą się teraz pojawić.
Podczas Księżyca w Rybach możemy popłynąć naprawdę głęboko w marzeniach i emocjach, a granica między iluzją a rzeczywistością po prostu się rozpłynie. Możemy zatracić się w żywiole wody do tego stopnia, że emocje i marzenia innych osób uznamy za własne. Bądźmy uważni, czym się teraz karmimy, bo aura sprzyja wchłanianiu wszystkiego niczym gąbka, której zwielokrotniony ciężar może nas przytłoczyć. Księżyc, czyli nasze emocje, poczucie bezpieczeństwa oraz podświadomość łączy się z Saturnem, czyli planetą, która symbolizuje odpowiedzialność, strukturę i czas. Ta koniunkcja przypomina, że to my sami jesteśmy odpowiedzialni za realizację własnych marzeń i zbudowanie wewnętrznego poczucia bezpieczeństwa. To nie jest rola innych ludzi, a tym bardziej naszych bliskich. Jednocześnie to nie my ponosimy odpowiedzialność za spełnianie marzeń innych i ich wizji życia, a także za zapewnianie im własnego poczucia bezpieczeństwa. Przyjęcie tego ma uzdrawiającą moc i zdejmuje ciężar, który niektórzy z nas nieśli na swoich plecach przez całe życie. To nasza pierwsza para skrzydeł podczas tej pełni. Mityczna karma przypisywana Saturnowi to nic innego jak konsekwencja naszych działań, łańcuch przyczynowo-skutkowy, którego manifestacja jest tylko kwestią czasu. Wszystko, co nam się przydarza, jest zakorzenione w tym, kim jesteśmy, wzorcach mentalnych, schematach zachowań, wyborach i sposobach reagowania. Świat jest naszym odbiciem, zatem odpowiedzialność za to, co odbija, spoczywa na nas samych. To największa i najbardziej wartościowa lekcja Saturna, jednocześnie trudna do zaakceptowania. Mi zrozumienie i autentyczne przyjęcie tego zajęło bardzo wiele czasu. To druga para skrzydeł. Mimo globalnego wzrostu świadomości idei połączenia, jedności ze wszystkimi i wszystkim, Saturn wyraźnie pokazuje nam, że żyjemy w świecie 3D, świecie materialnym z liniowym porządkiem czasu. Fizyczna separacja materii jako odrębnych jednostek jest czymś naturalnym. Mimo to niektórzy z nas mogą ulec melancholii i poddać się uczuciu izolacji, a nawet samotności. Zapominamy wówczas, że jako dusza w tej materialnej rzeczywistości mamy wiernego przyjaciela, partnera, z którym przejdziemy całe życie, bez chwili separacji i rozłąki.
To nasze ciało, naczynie, skafander wędrowca, fizyczna manifestacja naszej duszy, świadomości, serca, ekspresji ego. Traktujmy je z czułością i należytym szacunkiem. Trzecia para skrzydeł. Ta pełnia jest niczym światło reflektora skierowane na ciemny kąt naszej podświadomości. Najważniejsze pytanie Saturna to, czy mamy kontakt ze swoimi najgłębszymi, zazwyczaj trudnymi, prawdziwymi emocjami i reakcjami na problemy lub wydarzenia, czy też ignorujemy je, karmiąc w ten sposób nasz cień. Jeśli na co dzień odcinamy swoje emocje, nakładamy na nie iluzję duchowości, pozytywnych afirmacji lub uciekamy przed nimi w pogoń za kolejnymi celami czy kompulsywną aktywność fizyczną, to teraz te nieprzepracowane emocje mogą się przebić i staniemy twarzą w twarz z tym, co wypieraliśmy. Na przykład poczucie żalu, porzucenia, gniewu. Każdy z nas coś skrywa. Jeśli nie jesteśmy w stanie tego zdefiniować, to pomocne będzie tak zwane pisanie ekspresywne. Polega to na tym, że piszemy o jakimś trudnym dla nas wspomnieniu lub wydarzeniu przez kilkanaście minut i pozwalamy, by słowa płynęły bez cenzury, nie zważając na styl czy gramatykę. Po prostu zwierzamy się samemu sobie. To, co odkryjemy podczas tego procesu, może nas zaskoczyć. Więcej o tej metodzie znajdziecie w książce Terapia przez pisanie. Zauważenie i uznanie to jedyna droga do naszego cienia, do integracji, do bycia człowiekiem z krwi i kości, do pełni człowieczeństwa, z dobrem i złem w środku, z możliwością wyboru. To proces alchemiczny i każdego może zaprowadzić w inne miejsce. Na jakim skarbie siedzi twój własny smok, możesz przekonać się tylko ty. Pamiętajmy, że wewnętrzny mędrzec to nie to samo, co wewnętrzny krytyk, a o krytycyzm, przewrażliwienie na punkcie perfekcjonizmu i poczucie bycia niewystarczającym to ciemna strona, która może być uwypuklona przez Saturna, będącego w opozycji do Słońca w znaku Panny. Wewnętrzny mędrzec to wspierająca refleksja, łagodne spojrzenie i poprowadzenie nas w stronę tego, co będzie nam służyć. Służyć naszemu ciału, duszy, emocjom, sercu, bo polaryzacja znaków ryb i panny mówi właśnie o uzdrowieniu.
To idealny moment, by zwrócić się do holistycznych systemów, takich jak ajurweda, medycyna chińska, joga. Dla mnie to czas na rozpoczęcie przygody z Qigong, zwłaszcza że Mars wszedł do znaku wagi. Zatem w ekspresji naszego ciała będziemy szukać łagodności, miękkości, harmonii i tego, co jednocześnie sprawi, że odzyskamy naszą wewnętrzną moc i witalność. Podczas tej pełni zastanówmy się, jak bardziej zintegrować naszą duchowość i głos intuicji w życiu codziennym. Z drugiej strony, jak naszym nawykom dodać rytualnego mistycyzmu i magii, by zdjąć z nich otoczkę obowiązku, doprawić lekkością i przyjemnością. Na cokolwiek się otworzymy, połączmy żywioł ziemi z jego systematyczną praktyką i sensualnością, z żywiołem wody i jego emocjonalnym doświadczaniem i poddaniem się niesieniu przez prądy rzeki. Chcę pokazać Wam drogę, która idealnie rezonuje z tą pełnią. To droga artysty, Julie Cameron. Książka zawiera 12-tygodniowy proces odkrywania i rozwijania własnej kreatywności, bo każdy z nas może wyzwolić w sobie twórcę. Muszę się przyznać, że nigdy nie wyszłam poza wstęp, a książka leży na mojej półce od kilku lat. Nie pozostaje mi nic innego jak publiczna deklaracja wejścia na drogę artysty. Na zakończenie ostatnie słowo o Wenus, która mimo retrogradacji zajmuje mocną pozycję na ascendencie pełni. Włada znakami, w których jest Mars, Jowisz i Uran, a w znaku Ryb jest wywyższona. Wenus jest kluczem do tej pełni. Nie wykorzystamy tego czasu właściwie, jeśli nie uznamy wewnętrznej prawdy. Nie wejdziemy na drogę naszego serca. Nie dowiemy się, co jest dla nas naprawdę ważne, co rozpala nasz ogień. Nie uzyskamy spójności, która wynika z braku pójścia na kompromis w kierowaniu się indywidualnymi wartościami. Nie marnujmy naszych skrzydeł. Wenus 4 września przejdzie do ruchu prostego, co oznacza, że ta pełnia może być ostatnim momentem, w którym Wenus daje nam czas na wgląd w siebie, odkrycie i zrozumienie wartości, wzięcie do ręki naszego kompasu i kierowanie się na prawdziwą północ. Najbliższe tygodnie to czas, w którym będziemy redefiniować nasze życie, by nabrało nowej jakości i spełnienia. Przesłanie z kart wyroczni na pełnię w rybach.
Pierwsza karta mówi, abyśmy nie walczyli z tym, co nas woła i przyciąga. Zachęca nas, byśmy nie zadawalali się drugą nagrodą, skoro główne trofeum jest nasze i czeka, aż się na nie otworzymy. Nie żyjmy planem B, cudzym życiem. Nie realizujmy własnym kosztem marzeń innych. Nie rozmieniajmy się na drobne. Gdy uwolnimy się z blokad, poczucia niezasługiwania i pozwolimy wybrzmieć w naszych ciałach, umysłach i sercach temu, czego naprawdę chcemy, co jest naszą drogą, to przyjdzie to do nas poprzez pole przyciągania, którym emanuje nasze serce, bo serce zawsze wie, czego tak naprawdę chcemy. Wystarczy go posłuchać. Drugą kartą jest refleksja. Energia autorefleksji jest podstawą naszego rozwoju jako istot ludzkich i pomaga nam określić, czego chcemy i oceniać nasze postępy w podążaniu naszą drogą. To, co z naszego wewnętrznego świata wysyłamy na zewnątrz, odbija się i wraca do nas, pokazując nam niczym lustro nasze przekonania i paradygmaty. Dzięki temu możemy oceniać siebie w działaniu i wyciągać wnioski na bieżąco. Każda relacja z drugim człowiekiem ukazuje nam prawdę o nas samych. Rzeczy, które nas pociągają i odpychają, są jedynie okazją do zastanowienia się, w jaki sposób ta część wybrzmiewa w nas. I gdy zaopiekujemy się nimi i zintegrujemy, to znika poczucie winy, obwinianie innych, osądzanie czy poświęcanie się. Najlepszą okazję do poznania siebie mamy w związkach, w które wchodzimy. Jeśli dostrzeżemy, że wspólnym mianownikiem jesteśmy my sami, to mamy klucz do stworzenia harmonijnego, długotrwałego i spełnionego związku, jeśli tylko tego chcemy. Ostatnią kartą jest dyscyplina, a hasło przypisane do niej to mogę osiągnąć to, co zaplanowałem. Nasze dusze świadomie wcieliły się w ziemski świat pełen rozproszeń, przeszkód i wyzwań. Jednym z talentów, który możemy wykorzystać w tym wcieleniu, to dyscyplina. Nadszedł czas, by przypomnieć sobie, w jakim celu dusza każdego z nas wróciła na tę planetę, jaki jest jej plan i czego ma się nauczyć. Czas, aby przewartościować priorytety i na nowo spojrzeć na codzienne zadania, by proaktywnie i świadomie, dzień po dniu, tworzyć nasze życie zgodnie z planem duszy, zamiast być biernym odbiorcą wszystkiego, co dzieje się na naszej drodze.
Zatem otwórzmy się na to, co nam w duszy gra. Zweryfikujmy, gdzie jesteśmy w chwili obecnej i wykorzystajmy dyscyplinę, by tworzyć taką codzienność, która będzie nas prowadzić ścieżką naszego serca. Pięknej, uskrzydlającej pełni wszystkim nam życzę.